14. To macie prawie setkę na 4. Nie. 14. Na 10 chaty będzie 140. A ile mam domków? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 domków możemy sobie rozbudować. To byśmy mieli 140. Tylko że teraz tak. 10, no to akurat 300 drewna bym potrzebował na rozbudowę tego wszystkiego. Szkoda mi tego statku, że się swajczy. No chyba, że zdążę z naprawą. Musimy płynąć szybciej. Tu jest na odległość trochę cienkie są te jednostki na odległość. Ale zobaczymy. To się będzie jeszcze 23 minuty budowało, masakra. Okej, coś tutaj mamy. Okej, drewno troszeczkę doszło. Okej, myślę, ludziska, że się z wami pożegnam teraz, bo tak nie mam tu nic za bardzo do roboty. A naprawdę <clears throat> musiał chwilę poczekać, żeby zdobyć troszeczkę materiałów. Tutaj się akurat mapka odkrywa, będzie za 8 godzin, a ta się następna odkryje za jeden dzień. No masakra. Kupcy za 2 dni, o lol. To za 4 dni. To za cały tydzień. Liery, nie. <clears throat> A przynajmniej będziemy mieć motywację, żeby też ludziska wykombinować. Tu 900 mieszczan, okej. Okay. 900 mieszczan, a tu będę potrzebował 1500 mieszczan, żebym mógł potem zrobić patrycjuszy. Znaczy tych kupców. Żebym mógł coś tutaj w ogóle następnego działać. Tawerna 300. No wiem, brak osiągnięcia. Lipa. A tutaj 20 minut. <laughs> No, zaszło 1 HP. Mamy 6 punktów. Znaczy 5 punktów zdrowia. Zatrzymaj troszeczkę jeszcze. Nie wiem, tak ludziska, może jeszcze posiedzimy te 20 minut, może coś tu jeszcze uda mi się troszeczkę rozbudować. Ile nam brakuje? Sporo. Sporo, sporo, sporo. Wiecie co, troszeczkę sobie Rozbudujemy drogi. No czemu by nie? Żeby to się szybciej wszystko kręciło. No, zobaczmy, gdzie mam te drogi kamienne. No okej, postawimy maksymalnie tyle, ile idzie, żeby te wózki szybciej tu jeździły. W sumie tutaj tej drogi nie potrzebuję. Aha. Okej. Ci sobie tutaj jeżdżą. To się znajduje w strefie oddziaływania. I teraz tak. To, żeby ulepszyć, potrzebuję 1500 kupców. Dużo. <clears throat> Cholernie dużo. I myślę, czy do ludziska nie postawić dodatkowego składu. 20 drewna, składnicy dodatkowej. I troszeczkę bym tu odciążył ten rejon. Ok, pszenica. Sprawdźmy, jak teraz wygląda tutaj konsumpcja. Bieżąca konsumpcja 14. Ok, to na pewno jak urośnie, to klasa będzie. Jak zapełnimy magazyny chlebem, to wtedy zapełnimy sobie wszystkie magazyny mąką i pszenicą. To z czasem dojdzie. No, tu mamy produkcję. Czemu bieżąca konsumpcja wynosi... Przecież przed chwilą dodawałem. Będziemy musieli to obadać. Chyba że jeszcze nie zebrali rzeczy. I to mi się nie dodaje teraz. Okej, 19 minut. O, fucking shit. Co tu mamy? Wyprodukuj taki zasób jak ryby przynajmniej 8 sztuk. Wyprodukuj taki zasób jak mleko przynajmniej 5 sztuk. O, gra się rozłączyła. Dobra, będzie restart. Były małe problemy. Oj, nie. Okej, dobra, ładuje się. Ciekawe, co jest takiego grane, że nie chciało się ta misja włączyć. No, skarbiec zwiększa limit monet.
Tak, wiem, że witaj. To musimy sobie ludziska zamknąć, żeby miał większe pole widzenia. Mhm. I teraz tak. Ty miałeś tutaj gdzieś dla mnie zadanie. Święto Dziękczynienia. Okej, tu się wyprodukowały <clears throat> ryby dwie sztuki. I mleko 5 sztuk musi się wyprodukować. No to za chwilę poczekamy. <clears throat> Napraw okręt wojenny. Tak, wiem, tylko żeby to troszeczkę szybciej szło. 7, 18 minut. Mi się chyba to nie swajczy. Już ma 4. Może się swajczyć. Maras. Coś ty najlepszego zrobił. Mamy drewno. Ej, drewno mamy. Świetnie. Możemy coś jeszcze rozbudować. Od biedy. Ty nie masz dostępu do... Kurde. To będziesz jednym domkiem, który nie będzie miał dostępu do niczego. Okej, stać mnie? Nie stać mnie. Brakuje mi troszeczkę. Mamy 250 mieszczan dopiero. A to jest dopiero od 300. Magazyn prowiantu też by się przydało wybudować, bo to jest też dobry ludziska motyw z podkręceniem produkcji w niektórych miejscach. To jest natychmiastowe ukończenie 30 diamentów, to znaczy rubinów. Wolę, żeby ten okręt się swajczył, niż stracić rubiny. Będziemy zbierać. No come on. Ty mnie nie zapłacisz tutaj za, znaczy ty płacisz za wszystkie usługi, ale nie płacisz za... Nie jesteś zadowolony, bo brakuje mi dwóch mieszkańców z braku do usług. No naprawdę daleko ma. Ten kawałeczek to już twórcy mogli zrobić jakąś, nie wiem, strefę buforową, ostatniej szansy. Albo jakoś, że to się, nie wiem, mamy jeden warsztat cieśli. Tu mamy drugi. Czy to się jakoś troszeczkę połączyło tam, a nie sztywne zasady, kółko i wała. <sighs> Strefa działania 12. No to dużo to nie jest. Ok, możemy teraz rozbudować ostatnią chatę na dzisiaj. Aha. Świetnie.
264 mieszczan. No do 300 trochę brakuje. Z dwie chaty. Chociaż ludziska, wiecie co, mam pomysła. Hajsu też będzie brakować, bo to 5000 kosztuje rozbudowa, a tu mamy towary i możemy sobie walnąć drewno za 5000 ponad. To było 100 drewna. I nie będziemy stać na rozbudowę dwóch kolejnych chatek, czy tam trzech nawet. Ale chyba myślę, ludziska, że trzy ostatnie chatki wystarczą na osiągnięcie tego celu. No tak, będzie 14 i 14, 28 i to będzie teraz tak 28, 280, 92 chyba. No, 282. Tak będzie brakowało i tak będzie brakowało. Lipa. Droga brukowa. Ok, jeszcze troszeczkę to przesuniemy na pewno. Czy te wózki się szybciej poruszają na tym tutaj cholera nie wiem. Jakiś wózek coś jedzie, czy nie? Okej, belwiarz widzę, że nie ma miejsca. Widzę, żeby jakieś wózki jechały. Strajkują? Możliwe. Tak się właśnie patrzę, tak rzucam okiem, ale nic nie jedzie. Okej, mniejsza z tym. To się w ogóle robi to zadanie? No, mleko, jeszcze jedną sztukę muszę wyprodukować mleka. Tu chociaż jest, ale nie mogą odebrać. Mam coś ograniczony zapał. O, świetnie. Ale mleko się powinno ładować do budynków pomalutku. Sprzedawca pszenicy. Okej, nie mogę nic dostarczyć. Szkoda troszeczkę. Będziemy musieli poczekać.
To się długo jeszcze będzie budowało? 10 minut, 12 faktycznie rzecz biorąc. A to zostało 3 punkty HP. Miejmy nadzieję, że zdążymy. No chciałbym uratować ten okręt cholerny. No hajsu trochę doszło. Akurat może styknie na chatki. No come on. Poproszę to. Już teraz, zaraz. A jeśli teraz bym to chciał ukończyć, to ile by kosztowało? Też 30? Aha. Mogę to od razu zrobić. Okej, coś tu jeszcze mamy. Dobra, ludziska, gorąco was zachęcam do zapoznania się z tym tytułem. Jest troszeczkę nudny, bo to jest dobre na, widzicie, wejdziecie na chwilę, pyk, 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 porozstawiacie, troszeczkę się pobawicie. I potem no, nic nie ma do roboty. Chyba że na coś czekacie i chcecie to zrobić. Powiem tak, świetna gra do, jeśli ktoś z was pracuje w biurze, lub nie wiem, tam w szkole na lekcji informatyki, jeśli tam nie, kompy nie mają gier żadnych, to można sobie tam chwilę pograć. Nie mówię, że nie. I naprawdę blisko zachęcam do skorzystania. Gra jest darmowa, to jest darmowa rejestracja. Już z góry zaznaczam, że to jest reflink znajdujący się w opisie. Jeśli się z niego zarejestrujecie, to wspomożecie mój kanał, żeby moja pasja się utrzymywała sama siebie, a ogólnie jeszcze ludziska zbieram na mikrofon. Co dodaje mi te drogi dokładnie? Okej, będą szybciej odbierały towary. Nie widzę, żeby szybciej odbierały towary, bo mają to w pompie. I chyba nie wie, co ma zrobić wóz. Okej, tu coś odebrało. Tak średnio to odbiera. Widzę. Cholerny magazyn. 900 mieszczan. Nie. Przegięcie. Naprawdę, dużo przegięcie. I teraz tak. Masz 2 HP? Tak, masz 2 HP. A to dziadostwo będzie za 10 minut. Jakbym miał 3, ten 1 HP to by mi dużo dało. Ale chyba będziemy się blisko, będę zmuszony budować <laughs> nowy bryk.
O, 5 diamentów się wyprodukowało sporo. Jeszcze trochę będziemy mieć 1000. Ok, tak będziemy trochę ludziska obserwować. 3. O, 30 mieszczą. 3, 3, 3, 3. Byk się nie spali. 2 minuty, a tu potrzebujemy, mamy 8 minut. Dobra, patrzymy się, czy wytrzyma. Oby wytrzymał. Jak najwięcej. No, come on. 2 HP. No kurde, żeby przy 5 minutach to nie schodziło. Okej, to mi pokazuje, że ma 1 HP. A tu pokazuje mi, że ma 2. Nie, pal się, błagam. 7 minut. Masakra. Okej, to odebrało towary. Bardzo dobrze. Jak to wygląda? Też odebrało towary. Zajebiście. Okej, jeszcze troszkę. Zobaczymy za 2 minuty. Albo za minutę. Znaczy powiem wam, że miasto coraz lepiej wygląda. Znaczy ta dzielnica. Bo reszta to raczej speluna. Slumsy, zobaczcie sami. <laughs> Chociaż domek pioniera tak w realu to naprawdę zajebiście wygląda. Fajna sprawa. Polecam, żebyście sobie zobaczyli. Ok, jeszcze 2 HP jest. A tu no... Żeby to dziadostwo wytrzymało, naprawdę. Chcę tego. Ok, i jeszcze byśmy mogli ulepszyć sobie dwie chaty. To chwila, jak tu będzie 14, to będzie 80, a 92. Z 3 chaty praktycznie. O masakra, brakuje trochę hajsu. Ok, 40, znaczy 5 minut z haczykiem. O, nie utrzyma się, pójdzie na dno.
Teraz ludziska, ja się wyloguję. Zobaczymy, jak będzie szedł na dno. Uzbieram sobie trochę materiałów. I nie wiem. Rozwinąłbym domki. Jeszcze. Bo i tak i tak potrzebuję 1500 mieszczan. W następnym odcinku byśmy mogli sobie pobudować troszeczkę. To by nawet nie było głupie. Tylko cholera, no... Przydałoby się.